Ilona poprosiła córkę, żeby poszły na spacer. Liczy, że przekona Martę, by z większym dystansem spojrzała na swoje problemy małżeńskie.
Ja sobie już po prostu z tym nie radzę.
No przecież w każdym związku zdarzają się dobre i złe chwile. My z twoim ojcem też się nieraz kłóciliśmy, ale nam do głowy nie przyszło, żeby się nie pogodzić.
Mamo, teraz są inne czasy. Teraz jak ludziom jest źle, to się ze sobą nie męczą.
I co, rozwiedziesz się, bo nie jest jak w bajce? Dorośnij trochę, Marta. Masz dobrego, odpowiedzialnego męża, doceń to.
Nie wiesz, jaki jest. Nie wiesz, jak się zachowuje, nic o nim nie wiesz.
Marta, skąd masz tego siniaka?
Uderzyłam się o coś w czasie podróży. Targałam walizki.
Marta, czy Janek cię bije?
Nie no, skąd? Powiedziałam ci. Sama zrobiłam sobie tego siniaka. Przestań wymyślać niestworzone historie.
Mam nadzieję, że to rzeczywiście tylko moja wybujała wyobraźnia. Gdybym się dowiedziała, że ktoś się znęca nad moją córką, nie darowałabym.
Nie mam już siły. Ten wyjazd do RPA otworzył mi oczy. Nie mogę liczyć na Janka w trudnych sytuacjach. On mnie nie rozumie. No. Odsuwa się ode mnie.
Ilona zaprosiła dziś córkę i zięcia na kolację. Ma nadzieję, że uda jej się naprawić relacje pomiędzy nimi.
No cześć, córuś.
Cześć, mamo.
Chodź. A gdzie Janek?
Nie przyjdzie. Mówiłam ci, z nim nie da się dogadać. Mogę u was przenocować?
No jasne, ale co? Pokłóciliście się?
Tak. Kompletnie mu odbiło. Gdybym została, to chyba byśmy się pozabijali.
Mama mówiła, że masz siniaka na ręce. Pokaż.
To tylko drobne stłuczenie.
To nie Janek.
Przecież mówiłam wam, że przypadkiem sobie zrobiłam tego siniaka. Jak będziecie się mnie czepiać, to wracam do domu.
No nie złość się, dobrze. Jak nie chcesz, to nie będziemy nalegać, no.
Możemy porozmawiać?
Też musimy sobie pewne rzeczy wyjaśnić. Na przykład skąd się wzięły siniaki na ciele twojej żony.